Nowy Volkswagen Passat, wyczekiwany super samochód od Alfy Romeo i nieudany skok Ładą Nivą na dach budynku. O tym porozmawiamy sobie między innymi w dzisiejszym odcinku MotoNewsa. Także moi drodzy, jak co niedzielę o godzinie siedemnastej witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale i lecimy z odcinkiem. A zaczniemy sobie od Alfy Romeo, która w końcu po tylu zapowiedziach zaprezentowała swój super samochód. Alfa, która obecnie w sprzedaży ma jakieś tam dwa suwiki i sedana, zaprezentowała światu to. Od czasów Alfy Romeo osiem C i cztery C mnóstwo osób czekało na to, aż ten włoski producent samochodów, który potrafi przecież robić tak piękne i tak wybitne pojazdy, wypuści w końcu coś takiego naprawdę z pazurem. No i zrobili to. Tylko że jest jeden problem. Powstaną zaledwie trzydzieści trzy egzemplarze tego samochodu. Auto jest absolutnie piękne, jest arcydziełem na kołach, co widać zarówno po projekcie karoserii, jak i po wnętrzu, albo przede wszystkim po wnętrzu, w którym pierwsze skrzypce grają połacie aluminium z przełącznikami przypominającymi przełączniki z myśliwca. Choć złośliwcy pewnie powiedzą, że przełączniki te przypominają stare kuchenki gazowe. Nieważne. Auto oczywiście jest następcą pięknej, klasycznej Alfy Romeo trzydzieści trzy Stradale z przełomu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych i nawet tak samo się nazywa. Do napędu trzydziestu trzech egzemplarzy tego samochodu posłużą albo podkręcone do sześciuset dwudziestu koni mechanicznych jednostki V sześć o pojemności dwa i dziewięć dziesiątych litra, znane bardzo dobrze z Alfy Romeo Giulia Quadrifoglio, albo silniki elektryczne, ale za to te będą generowały aż siedemset pięćdziesiąt koni mechanicznych.
Nice.
Słowem podsumowania więc, piękne auto, szkoda jedynie, że będzie dostępne wyłącznie dla wybrańców. A skoro mowa o aucie dla wybrańców, to wypada wspomnieć o nowym Volkswagenie Passacie, który oficjalnie został odsłonięty i przedstawiony światu. Wiadomo, że Passat to auto dla wybrańców, prawda? No, przynajmniej w Polsce. Jest jedna bardzo ważna informacja dotycząca nowego Passata B dziewięć, a mianowicie będzie występował wyłącznie w odmianie kombi. Stylistyka tego samochodu, mam wrażenie, że to takie trochę połączenie klasycznego designu Volkswagenów z tym, który prezentują nowe elektryczne modele, takie jak chociażby I D cztery. Pewnie na przebitkach tego nie widać, ale nowy Passat ma cztery metry dziewięćdziesiąt dwa centymetry długości. Więc jest to naprawdę potężne auto, blisko piętnaście centymetrów więcej niż poprzednik. Zbliżamy się też tutaj przy okazji do pułapu pięciu metrów, który zarezerwowany jest zasadniczo dla segmentu limuzyn. Co ważne natomiast, w ofercie pozostaną warianty spalinowe oraz hybrydowe i nie będzie jeszcze pełnych elektryków. A przynajmniej nie o nazwie Passat, bo będzie Volkswagen I D siedem, który będzie takim niepisanym następcą Passata właśnie w wersji sedan, no i w wersji elektrycznej. Nowe B M W M dwa to nowy, najszybszy, kompaktowy samochód na torze Nordschleife. Poprzednio tytuł ten należał do nowego Audi R S trzy, które wykręciło tam czas siedem czterdzieści siedemset czterdzieści osiem, a B M W udało się go poprawić na siedem trzydzieści osiem siedemset sześć. Być może pobicie Audi o około dwie sekundy nie jest specjalnie imponujące, ale imponujące jest to, o ile nowe M dwa jest szybsze względem starszego M dwa w wariancie Competition. Tutaj ta różnica to już ponad trzynaście sekund, a to jest przepaść. I okej, powiecie, że nowe M dwa jest mocniejsze niż poprzednie o jakieś dziewięćdziesiąt koni mechanicznych, od wariantu Competition o pięćdziesiąt koni mechanicznych, ale jest też w cholerę ciężkie, bo waży ponad tysiąc siedemset kilogramów. Tym bardziej więc imponujące jest to, że udało się poprawić performance tego samochodu na torze z tak dużą różnicą w czasie okrążenia. Także no naprawdę good job B M W. Można mieć co nieco do zarzucenia, jak chodzi o stylistykę samochodów, które produkuje w ostatnim czasie ta marka, ale jak chodzi o osiągi, no to chapeau bas. Ostatnio w sieci pojawiło się takie nagranie. No i bez kitu przyjrzyjmy się temu jeszcze raz, bo aż trudno jest uwierzyć w to, co ktoś, kto to zaplanował, miał w głowie. Rampa do rozpędu o długości jakichś pięciu metrów, mająca pomóc sześćdziesięciokonnemu samochodowi przeskoczyć jakieś dziesięć metrów z dachu na dach budynku. Bez kitu ktoś chyba się naoglądał za dużo amerykańskiego kina akcji i próbował odwzorować scenę rodem z Szybkich i Wściekłych. Ale wyszło to naprawdę marnie i na pierwszy rzut oka wygląda to tragicznie, ale tragiczne w skutkach jakimś cudem nie było. Kierowca Łady po upadku z trzeciego piętra normalnie wyszedł sobie z samochodu, jak gdyby nigdy nic, i trzeba powiedzieć, że miał ogromnego farta. Bo gdyby to auto odbiło się od budynku i spadło na dach, a nie na cztery koła, to no myślę, że nie byłoby za bardzo czego zbierać. W każdym razie wniosek na podstawie tego materiału, moi drodzy, jeżeli jesteście jeszcze w szkołach, to uważajcie na lekcjach fizyki, bo patrząc na to, co tam miało miejsce, wydaje się, że wcale nie trzeba było mieć jakiejś kosmicznej wiedzy po to, by ocenić, że to nie miało prawa się udać.
Ale dobra, odchodząc od rosyjskiej kaskaderki. W ostatnim czasie w naszym kraju występowały dość obfite opady deszczu, które owocowały w momentami absurdalnych sytuacjach. Trasa S osiem w Warszawie została zalana. Stała się do tego stopnia nieprzejezdna, że niektórzy stwierdzili wręcz, że to może być jedyna okazja do tego, by móc popływać na sapie po drodze. Nie mam pojęcia, kim był mistrz, który postanowił to zrobić, ale ogromny szacun za kreatywność i podejście z dystansem do sytuacji, która pewnie w tamtym momencie nie była specjalnie komfortowa. W ogóle nie wiem, czy wiecie, ale w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku z okazji otwarcia toru Nürburgring Mercedes wpadł na pomysł zorganizowania wyścigu, w którym gwiazdy między innymi ze świata Formuły jeden ścigały się modelami sto dziewięćdziesiąt na tym właśnie torze. Miało to niejako wypromować ten samochód, no i chyba można uznać, że się to udało, bo sto dziewięćdziesiątki swego czasu były ultra popularne. Wyścig wygrał wówczas Ayrton Senna, zanim dojechał Niki Lauda, no i właśnie tenże Mercedes, którym wtedy startował Niki Lauda, za niecałe dwa tygodnie, bo dokładnie piętnastego września zostanie wystawiony na aukcję. Samochód Nikiego Laudy po wyścigu trafił podobno w ręce wnuka Hugo Bossa. Tak, tego właśnie od marki Hugo Boss. Później był w rękach prywatnego kolekcjonera, no i najwyraźniej ten stwierdził, że to najwyższy czas na zmianę właściciela. Szacowana cena tego samochodu ma wynieść około dwóch milionów złotych, więc z bardzo dużym prawdopodobieństwem będzie to najdroższa sto dziewięćdziesiątka sprzedana kiedykolwiek. A Tesla zaprezentowała nową odsłonę swojego modelu trzy. Zmiany stylistyczne może i nie są radykalne, ale ewidentnie odświeżyły wygląd tego modelu i chyba można powiedzieć, że było to potrzebne. Z ciekawostek we wnętrzu pojawił się dodatkowy ekran dla pasażerów tylnej kanapy. Całość auta została zaprojektowana tak, by maksymalnie obniżyć koszta produkcji i dlatego też bazowa wersja tego samochodu startuje już od dwustu pięciu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu złotych. Poprawiono również technologię, aerodynamikę, zwiększył się zasięg i w ogóle, ale jako że na tym kanale nie jesteśmy specjalnie fanami samochodów elektrycznych, to nie będziemy się o tym rozgadywać, ale po prostu stwierdziłem, że warto o tym wspomnieć. Niedawno zrobiło się dosyć głośno wokół tej jednogwiazdkowej opinii pola namiotowego. Najważniejszym zarzutem, który tutaj zostaje postawiony, jest to, że obsługa pola namiotowego zagląda do namiotów, by zobaczyć, kto co w nich sobie ładuje. No i zapytacie, dlaczego ja w ogóle o czymś takim <laughs> mówię w Motonewsie. Ano dlatego, że właściciele pola kempingowego odnieśli się do tych zarzutów i powiedzieli, że goście postanowili złamać regulamin i w namiocie, w namiocie ładować samochód elektryczny. Co więcej, pojawiły się zdjęcia.
Więc ktoś próbował zamaskować swoją Teslę w namiocie po to, by móc ją naładować z gniazdka, które normalnie na polu kempingowym służy do zasilania albo ładowania jakichś drobiazgów. No, kurwa, absurd. I absurd okazuje się być tym większy, że okazuje się, że to pole namiotowe miało swoją ładowarkę dla samochodów elektrycznych. No ale ktoś stwierdził sobie, że płacąc te dwie dychy za nocleg na kempingu nie tylko się tam prześpi, ale także w tej kwocie postanowi naładować sobie swój samochód elektryczny. Na tej informacji, troszkę frustrującej, kończymy dzisiejszy odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.